To był maj, pachniała Saska Kępa szalonym zielonym bzem. To był maj, gotowa była ta sukienka i noc się stawała dniem. Już zapisani byliśmy w urzędzie, białe koszule na sznurze schły. Nie wiedziałam, co ze mną będzie, gdy tamtą dziewczynę pod rękę ujrzałam z nim. Małgośka, mówią mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy. A Małgośka, nas, on nie jest grosza wart, a weź go czart, weź go czart. Małgośka tańczy i pi, a z niego sobie kpi, a z niego kpi sobie kpi. Głupia Małgośka, kochaj nas, na smutki przyjdzie czas, zaśpiewaj raz, zatańcz raz. Witajcie, kochani. E, przychodzę do Was z kolejną dawką informacji muzycznych, e, czyli zapowiedzi. E, e, I znowu, e, znowu to, to będą dwie, dwie zapowiedzi. E, pierwsza to e, szóstego kwietnia e, w Porcie Kultury w Sandomierzu wystąpi e, Piotr Bukartyk z zespołem e, Ajagore. E, wykona, e, wykona on dla Państwa e, e, utwory, e, utwory w ramach swojej trasy e, czterdzieści z hakiem. E, bilety na ten koncert możecie kupić e, poprzez stronę e, kupbilecik kropka p l oraz e, e, w Centrum Informacji Tury- Turystycznej w Sandomierzu. E, drugi koncert, na który bym chciała Was serdecznie zaprosić, e, to koncert e, duetu e, Janistan, czyli e, duetu e, Janusza Kac- Kasprowicza i, e, i Stanisława Mari- Marinczenko. E, Wykonają oni dla Państwa e, utwory e, największych e, czy najbardziej znanych wykonawców z kręgu właśnie poezji śpiewanej. Będziecie mogli usłyszeć utwory Jacka Kaczmarskiego, Agnieszki Osieckiej, Leonarda Cohena czy Toma Waitsa. Koncert odbędzie się w Lapidarium pod, pod Ratuszem w Sandomierzu. Bilety możecie kupić na stronie kup bilecik kropka p l. Link będziecie mieli w komentarzach, zresztą linki do obu, do zaku-, do zakupu biletów na obu, oba koncerty będą w komen-, e, e, przepraszam, nie w komentarzu, tylko e, w opisie pod filmem. Em, lub, em, lub tuż przed koncertem w Lapidarium pod Ratuszem będziecie mogli zakupić.